Halo, halo, halo. Cześć wszystkim. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Coś, coś, coś mi tutaj od początku przywiesza. Hmm. Coś mi się tu e, przywiesiło. Mam ten sam internet, tylko że wiecie co, jestem w innym miejscu. I nie wiem, jak to będzie, wiecie co, bo cały czas y, mi tutaj przerywa. I nie mam pojęcia, co się dzieje. Zaraz chyba będę musiał